Dobra, podchodzimy na spokojnie.
Kurwa, oni się będą cofać, oni czołgi będą grali. Stykujmy się, bo kurwa już.
Obijajcie tych tanków.
Dobra, ja ryby, idę na targeta.
Ale nie wypalajcie na nich.
Dobra, są.
Pamiętajcie, nie wypierdalajcie. Roztakujcie się, roztakujcie się.
Ale dobry kamlan.
Roztakujcie się. Przeżywajki, przeżywajki, przeżywajki i będziemy na kontrę grać. Rzucam kamlana i dawajcie w to, kurwa. Dawajcie, dawajcie, była w to, była w to. A nie, to sam tank. Roztakujcie się, roztakujcie się, kurwa. Pamiętajcie, żeby melesami presję budować.
Ale kurwa, presję zrobiłem.
Presja. Obijajcie ich wszystkich. Dobijcie tego suchego, kurwa, ich wszystkich.
O, zostałem.
Ale roztakujcie się. Cały czas bądźcie roztakowani.
Melasy nie ma.
Nie stakujcie się niepotrzebnie.
Ale ładnie tam presję zrobiłem.
Dobra, jak tam Jak tam Za ile
Dobra, u nich jedna osoba padła.
<laughs> Puka się wyjebał.
macie?
7 sekund.
Kurwa, dobry kamlan drugi. O, i wchodzą.
Dobra, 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 teraz będziemy grać na kontrę, na kontrę. I dawać bułę w to, bułę w to, w to, to, w to, to co zgarnąłem. Dawajcie, dawajcie, kurwa, wszystko w to, wszystko w to, wszystko w to.
Ja muszę uciekać trochę.
Palcie przeżywajki.
Kurwa, wyjebałem!
Jak ktoś ma ciężko.
Dwóch.
Cofnijcie, roztakujcie się, roztakujcie się.
Melaki nas. Mówiłem, że nie będę grać melaków.
Roztakujcie się, bicie tych, co są między nami, bicie tego suchego.
Grałem chyba na.
Ile mamy heala jakiegoś?
Tego suchego bicie, jak macie okazję.
Mamy to.
Roztakujcie się, roztakujcie się.
Pozdro.
Dobra, cofniemy trochę na NW.
To nam przechili tylko.
Macie maskilla. Wchodźcie maskilla.
Heal, kurwa. No nie, to jest bardzo zły pomysł to, co robimy teraz.
Ale mów, w którą stronę wchodzimy, bo...
Dobra, zaraz będziemy na F wchodzić.
<laughs> We mnie jak skoczyli.
Macie E? Dawajcie, rzucam kamlana. I dawajcie w to, dawajcie w to tutaj, między nami. Wypierdolcie to.
Ja pierdolę, jak mnie ganiają.
Dobrze, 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 roztakujcie się, roztakujcie się.
Dobra, wbijam to, kurwa, wbiję. Heal, heal, heal mnie!
I będziemy puszować zaraz.
Dobra, to.
No spokojnie. Ale nie stakujcie się.
Ty, kurwa, tu jest jeszcze więcej. Lokusy są jakieś. Lokusy, halo, wbijają w nas od południa.
Gdzie od południa?
No deski.
Palcie przeżywajki.
Są bursztyny jakieś.
Aha, kurwa, jakaś inna grupa.
Teraz padę.
Dawajcie na NW, wszyscy na NW, wszyscy na NW, na NW, na NW, na NW.
Heal!
Wszyscy na NW, na NW.
Nie wiem, czy bańkujecie?
Dobra, dobra, mam.
Cofnijcie się i na NW.
To BK jest. Nie przechodźcie przez tego czołka.
Nie przechodźcie przez czołka, nie przechodźcie, tylko na NW, cofnijcie się tutaj.
Ty, dobrze gram na to, Alko.
Ty, co jest, kurwa?
Zrobiłbym kontrę. Zrobiłbym kontrę. Jest dobra kasa teraz.
Kurwa, nie trafiłem z tego lokusa.
Na 3. Kontra na 3. Raz, dwa, trzy. Patrz, patrzcie jak jest tak, patrzcie na E, tak, dokładnie, na E, na E, na E.
Na E, na E.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Kurwa, zajebałem kogoś.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Nie mam many, nie mam many.
Jest dobrze, możemy puszować.
Dobra, okej, to puszujemy. Tylko uważajcie na tych tanków z tyłu, bo mamy BK z tyłu.
Nie, my
Nie mam many.
Cofnijmy.
z BK puszujemy.
Ale z tyłu też mamy, z tyłu też mamy.
Tu chłop jak kurwa lotuje ten tank.
Musimy tutaj ostrożnie to rozegrać. Dobra, słuchajcie. Nie puszujcie, tak?
<laughs> Zabiłem go.
Cofnijmy trochę, ogarnijmy to.
Ej, czego tu jest? Ale nas.
Ogarnijmy to. Zaraz będziemy wchodzić, zaraz będziemy wchodzić. Na 3. Raz, dwa, trzy. I dawajcie, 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 dawajcie to tutaj. W tego czołka, w tego czołka.
Kozamir!
Wypierdolcie to, wypierdolcie to. Ładnie, nice, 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 nice.
Dobra. Cofamy na NW, cofamy na NW. Kurwa, ale jestem zajebany w akcji, nie? Uff, dawno nie kolowałem. Za ile...
Można puszować, puszujmy, jest go, oni są...
Tak, puszujemy, ale powiedzcie mi, za ile będziecie mieć etaż.
Ale którą stronę?
Czymś to
Gdzieś nie ma co mówić chyba, wiesz? Nie wiem.
Kurwa, jestem przed tankami, ja zacząłem puszować, dopiero
Aha, dobra, bo oni już spierdalają. Dobra, to
Nie no,
krzyknęli,
gonimy ich, gonimy ich.
Odias
Na
żeby puszować za mną.
musisz mówić, w którą stronę, bo...
NE, na NE. NE.